Czego możemy się spodziewać po wakacjach w nowym sezonie politycznym i czy Rafał Trzaskowski dobrze zareagował po tym, jak na Warszawę spadły ciężkie deszcze? I jak ciężkie deszcze spadną na Donalda Tuska już we wrześniu? O tym między innymi dzisiaj w programie Rzecz o Polityce. Jacek Nizinkiewicz, zapraszam. A Państwa i moim gościem jest dr Mirosław Oczkoś, specjalista od wizerunku politycznego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak pan patrzył na Rafała Trzaskowskiego, który wrócił z urlopu i który przyjechał do stolicy w trakcie oka cyklonu, to jak pan ocenia skuteczność prezydenta stolicy z tymi trudnościami pogodowymi, które nawiedziły stolicę?
Mhm. No nie, może tutaj pana redaktora zaskoczę, ale całkiem sprawnie poradził sobie Rafał Trzaskowski wizerunkowo. A jeszcze ma bardzo dużo pomocników, którzy mu tak jakby torują drogę od kilku dni, czyli posłowie i politycy PiS-u, którzy nie rozumieją tego, że dobrze albo źle wypada się na czyimś tle. Im bardziej oni będą go atakować, tym bardziej jego działania na spokoju jakimś przeprowadzane wypadają lepiej. No to jest taka stara zasada, <laughs> jeżeli chodzi o budowanie wizerunku, bo tu nie chodzi o to, czy wizerunek jest dobry czy zły, tylko czy jest pożądany, czy jest niepożądany. I Rafał Trzaskowski, nie widzę, patrząc na to od kilku dni, no nawet do dzisiaj do piątku dojechaliśmy, żeby to jakoś było strasznie negatywne. No z jednej strony obozu oczywiście wiadomo, no ale ci, co się spodziewali, to się spodziewali, że będzie atak. A ci, co się nie spodziewali, znaczy ci, co są przeciwnikami Rafała Trzaskowskiego i w ogóle koalicji rządowej czy samej Platformy, no to mówią to, co mają rozpisane, czyli nikt nie wyskoczył poza, ale też nic się nie zdarzyło takiego w działaniu prezydenta Trzaskowskiego, co byłoby poza jakąś taką normą, albo że o rany tutaj coś źle zrobił. No tak jak należało zrobić, to zrobił, a reszta się rozmywa, rozpłynęła się jak z tą wodą, co wsiąkła.
No jeżeli chodzi o Campus Polska, to jest sukces do Rafała Trzaskowskiego. Można oczekiwać, że z tej inicjatywy będzie również jakieś nowe, przyszłe pokolenie polityczne, które będzie mogło wesprzeć chociażby Rafała Trzaskowskiego, może jako kandydata na prezydenta, ponieważ kampus się rozpoczyna, a decyzja Koalicji Obywatelskiej Donalda Tuska, między innymi o tym, kto będzie kandydatem na prezydenta, przed nami.
Tak, ale myślę, że cała ta inicjatywa powstała między innymi z tego powodu, żeby wspierać to środowisko Rafała Trzaskowskiego i samego Rafała Trzaskowskiego. Ja nie pamiętam, czy to jest trzeci, czwarty albo piąty chyba kampus jest, dzisiaj się zaczyna. I to jest ewidentne, że tuż przed wyborami, no powiedzmy te 8 miesięcy, jeżeli by to nie było wykorzystane, no to byłby to błąd. Ale może też to być błąd, jeżeli nie będzie to kontynuowane, bo możliwości są dwie w przypadku wystartowania Rafała Trzaskowskiego, a wszystko na to wskazuje na dziś w wyścigu prezydenckim. No to ta ekipa młodych ludzi, która tam od paru lat uczestniczy, no to jest ewidentne wsparcie. Nie wiem, czy wszyscy są już wyborcami, ale na pewno jakaś część dorosła na tym kampusie. Tam się działo dużo ciekawych rzeczy, oglądałem to dwa razy, byłem panelistą. W związku z tym to jest ewidentna taka, może nie jakaś wielka wyrzutnia, ale na pewno lekkie działo samobieżne do kampanii wyborczej przydatne. Jeżeli ktoś stawia zarzut Trzaskowskiemu, to znaczy, że nie rozumie, o co chodzi. Tak w normalnych demokracjach takie rzeczy się dzieją i to było dziwne, że do tej pory się nic takiego nie działo, bo Platforma miała tę łatkę ciamcia-ramci, że nic specjalnie się nie dzieje. No i też wydaje mi się, że kampus wymyślony przez, zdaje się, ministra Nitrasa, tak jak plotki chodzą, uruchomił w zeszłym roku, nie wiem, czy pan rektor pamięta, taki projekt wewnątrz Platformy, że też z młodymi się spotykali w całej Polsce, czyli kampus ich trochę albo pociągnął, albo popchnął do tych działań.
No właśnie, czy kampus też da nową energię Rafałowi Trzaskowskiemu i czy on jest pewnym kandydatem Koalicji Obywatelskiej na prezydenta? Donald Tusk ponownie zaprzeczył, że o najwyższy urząd w państwie ubiegać się nie będzie.
No właśnie, i to jest bardzo ciekawe, bo wbrew temu, co mówi <laughs> Donald Tusk, to i tak pojawia się Marek Sawicki, który mówi, a ja uważam, że będzie. W polityce nie ma rzeczy niemożliwych, nigdy się nie mówi nigdy i nigdy się nie mówi zawsze. I to jest fakt. Tam jedno zdanie z tej ostatniej wypowiedzi Donalda Tuska jest bardziej interesujące, mianowicie mamy kandydatów. Tam padła liczba mnoga ewidentnie, czyli albo w Platformie zarzucono pomysł no, że nie będzie tej wewnętrznej tych wyborów. Wtedy nie byłoby kandydatów, tak oficjalnie, bo no wiadomo, albo jest tak, że mimo wszystko ciągle jeszcze Donald Tusk próbuje utrzymać na takiej jakiejś smyczy, więzi politycznej Rafała Trzaskowskiego, że nie bądź jeszcze pewny, no w zasadzie badania pokazują, że tak, że jesteś naszym tutaj skarbem i dobrem i tak dalej, ale to jest konkurencja polityczna. No i pytanie, kiedy będzie oficjalne otwarcie kampanii wyborczej prezydenckiej. Spodziewam się nie mniej interesującego niż otwarcie olimpiady w Paryżu. W związku z tym, poza tym, że będą rzeczy takie klasyczne, to będą też różne kandydatury, myślę, które nie są oczywiste albo są z pogranicza no, sztuki, pop artu i takiego jakiegoś udziwnienia może trochę w polityce.
A jeżeli chodzi o scenariusz ewentualny, pozostajmy przy tym może nie poparcie, ale udziwnianiu naszej polityki. Scenariusz dla pana jest wiarygodny. Donald Tusk prezydentem, wcześniej oczywiście kandydatem na prezydenta, a na przykład Radosław Sikorski premierem.
No, ja wiem, jesteśmy jeszcze na wakacjach, <laughs> wprawdzie na końcu sezonu urlopowego dla niektórych. Ja jestem w stanie sobie pofantazjować, to naprawdę, to może być to jakiś trop, natomiast myśmy już kiedyś rozmawiali o tym, musiałby być powód. Bo ja nie widzę powodu takiego na razie bezpośredniego, dla którego Donald Tusk miałby kandydować na prezydenta. No chyba że tak jak mówię, chciałby dopiąć wszystkie rzeczy polityczne, bo kiedyś przegrał z Lechem Kaczyńskim, wygraną kampanię i tak dalej. Tak, 2005 niektórzy pamiętają. Natomiast w takiej sytuacji, no to jest duży kłopot, dlatego że Rafał Trzaskowski przynajmniej od 2 lat, 3 rośnie w tym przekonaniu, a nawet już 4, tak, że to on będzie kandydatem przynajmniej Platformy czy Koalicji Obywatelskiej. I teraz co musiałoby się zadziać? No musiałoby się zadziać to, że sondaże musiałyby pokazać, ale najdalej w grudniu, że Donald Tusk ma jakieś szanse. Ale na razie pokazują, że nie ma. Znaczy, że ma mniejsze szanse niż Rafał Trzaskowski. I ja sobie wyobrażam taki scenariusz, no to on ich jest ileś tam, że Donald Tusk mógłby wystartować na prezydenta jako kandydat wszystkich 4 ugrupowań, które są w koalicji rządowej, bo to wtedy ma jakiś sens polityczny.
Natomiast wtedy no raczej propozycja byłaby w stronę Rafała Trzaskowskiego na wejście do rządu jako premier ewentualnie. Tak? Nie wiem, to mówię, czy by chciał, czy by nie chciał. Radosław Sikorski jest na razie tym chyba drugim kandydatem rozpatrywanym gdzieś tam w jakichś zakamarkach różnych, chociaż sam się zgłosił, że chętnie wystartuje w prawyborach. W związku z tym oczywiście teraz, jak pan redaktor o tym powiedział, no jestem sobie w stanie wyobrazić, że premierem zostaje Radosław Sikorski, jak najbardziej. To ma papiery na to absolutne. Jako jeden z nielicznych, może jest takich 5 polityków w Polsce, są wagi ciężkiej, ale poza Polską też jeszcze, nie tylko między naszym płotem a naszym murem, <clears throat> czyli przed murzem chrześcijaństwa z tej drugiej strony. W związku z tym jak najbardziej i ma świetną żonę do tego, no, może zostać premierem. Wprawdzie w Polsce żony premiera nie są jakoś eksponowane, ale to taki scenariusz oczywiście, jak sobie tutaj puszczamy wodze fantazji, jak najbardziej.
Czyli Sikorski według pana ma papiery nie tylko na prezydenturę, na prezydenta, ale również na premiera.
Ja nie wiem, czy bardziej nie na premiera w ogóle, z jego jakąś energią, kontaktami i wizjami. Ja wiem, że się można nie zgadzać, czy zgadzać jak z każdym politykiem, ale Sikorski jest jakiś, ma jakieś pomysły, czasami one są być może kontrowersyjne, natomiast świetnie jest obeznany w świecie, ma wyraziste poglądy. W związku z tym, jeżeli w ogóle <laughs> rozpatrujemy coś takiego, to ewidentnie bardziej widziałbym go jako premiera polskiego rządu. Natomiast no tutaj cały czas Rafał Trzaskowski próbuje trzymać jakiś taki no to liderowanie, tak? Czyli wygrał wybory w Warszawie w pierwszej turze, no jest w Platformie, cały czas wiceprzewodniczącym Platformy. Pytanie na przykład, teraz mi przyszło do głowy takie pytanie, a co zrobi, nie wiem, czy jeszcze istnieje, pewnie istnieje, ruch Tak dla Polski Karnowskiego, który został teraz wiceministrem, no ale tam Rafał Trzaskowski był też wiceprzewodniczącym, no i ten ruch samorządowy bardzo mocno popierał Rafała Trzaskowskiego. To jest potężna siła przy wyborach prezydenckich właśnie, gdzie głosuje cały kraj i trzeba pójść do Stefana, Joli, tak, czy Mirka i powiedzieć, słuchaj, tu jest Rafał, wiesz, i tak dalej, tak? To też trzeba zważyć. To są takie kampanie, które są, Polacy bardzo lubią kampanie wyborcze prezydenckie, bo to jest takie głosowanie bezpośrednie. A teraz jeszcze prawdopodobnie większość zaczyna, może nie większość, ale duża część zaczyna sobie zdawać sprawę, że to będą jedne z bardziej kluczowych wyborów na lata, bo albo się to ta butelka z dżinem odetka i będzie można coś zrobić, albo będzie prezydent, który jeszcze bardziej niż Andrzej Sebastian Duda w ten korek wbije w tą butelkę, bo już widać, że można.
A jeżeli chodzi o to, czy Szymon Hołownia wystartuje, bo on swego czasu też miał duże poparcie społeczne, a coraz częściej słyszymy, że może jednak nie zdecydować się marszałek Sejmu, spróbować zostać z drugiej osoby najważniejszej w państwie pierwszą. Jakie ma szanse, jaki tutaj pan scenariusz upatruje?
No na dzisiaj można powiedzieć, że tak jak trochę ci, co słabo jeździli w Tour de France czy Marne Chance, ponieważ Szymon Hołownia nie przewidział jednej rzeczy, że będąc marszałkiem Sejmu, no odpuszcza, no będąc w szanowanym stanowisku, odpuszcza partię. Ten, który mu trzymał partię w ryzach, czyli Michał Kobosko, no wyjechał do Brukseli i Strasburga. I teraz nie widać osoby, która by to zwarła. A ponieważ władza zużywa, każda władza zużywa, to żeby nie było wątpliwości, że to jest jakoś specjalnie Szymona zużywa Hołownię, pana marszałka. No i wiadomo, że zawsze jest dobrze zacząć i wejść na szczyt, ale wszyscy wiemy, że najtrudniej się na szczycie utrzymać. I w związku z tym, że trzeba pogodzić różne rzeczy, czyli będąc marszałkiem Sejmu, szefem partii, czy tam założycielem partii, no trzeba podejmować decyzje, które już nie są takie popularne. Bo fajnie się w Sejmie usadza teraz opozycję, tam robi się różne warianty. Natomiast to trochę zaczyna wyglądać tak, jakby Szymon Hołownia no, w kotle zaczęło być nienapalone, czyli lokomotywa nie ma na czym jechać dalej, a elektryfikacji nie widać. W związku z tym widać, że go zużyło. I myślę, że jeżeli rozważa, a przecież jest to mądry człowiek i rozważa, uczy się. Ja się zawsze czepiałem, że nie jest politykiem. Myślę, że zaczyna być politykiem. No i teraz, jak to mówią w polskiej tradycji, lepszy wróbel w garści niż skowronek na dachu. I może się okazać, że tutaj najbardziej zagrożone jest stanowisko marszałka dla pana Czarzastego, bo miał być ten ruch jakiś tam. No ale to też wybory prezydenckie rozwiążą i być może lepiej się przyłączyć do zwycięzców i być w obozie zwycięzców. Teraz wiadomo, że się inaczej mówi. Natomiast na dziś Szymon Hołownia no nie jest kandydatem nawet na wejście do drugiej tury czy zebranie jakiejś grupy ludzi. Raczej jest w ogonie.
A Prawo i Sprawiedliwość ile ma jeszcze czasu na to, żeby zbudować swojego kandydata, bo wiemy, że casting w ugrupowaniu Jarosława Kaczyńskiego wciąż trwa, no ale do wyłonienia tego jednego, jedynego wciąż daleko.
No, tam pan prezes jakieś wypuszcza ciche takie newsy, że już wybrał, tylko że się przygląda jeszcze i że tak dalej. No Jarosław Kaczyński nie może postępować inaczej, ponieważ no, tak już się nauczył przez całe życie, że lubi widzieć tą walkę i teraz widać to szczególnie w mediach właśnie, kiedy czwórka czy trójka takich najbardziej nieznanych z tych znanych, tak? Czyli ten Dudabis jest szukany i oni ewidentnie pracują, żeby pokazać prezesowi, że a ja później spadłem z konia, a ja wcześniej wskoczyłem. Trochę takie, jak są w tych amerykańskich pubach te elektryczne bizony takie, czy tam bawoły, czy te byki, których tam się skacze. Pan prezes lubi korridę, w związku z tym trochę to przypomina taką korridę, bo czasami poziom kompromitacji jest duży, ale to nie jest dla nas, to jest dla pana prezesa przedstawienie. Widziałem dzisiaj pana Tobiasza Bocheńskiego, który próbował chyba wskoczyć, robić dziurę w kładce w Warszawie. Wczoraj chyba, tak, wczoraj próbował robić dziurę w kładce, mówiąc, że tam coś się dzieje. No jakaś grupa chodzi po różnych mediach i mówi, no my tutaj tam, a PiS ma coraz bardziej zaciskaną pętlę finansową na szyi. Bo jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza nie przyjmie sprawozdania, no to wiemy, że komornik już puka, już czeka u ich drzwi, co pokazuje, że zakładali, że nie przegrają tych wyborów, tylko będą mogli coś z tym zrobić. No i widać, że przeważa taka, jedni chodzą i mówią butnie, tak, że my tu damy tam radę i w ogóle opozycję i tak dalej, ale zaczyna przeważać taka technika na sierotkę Marysię, że albo na dziewczynkę z zapałkami, tak, że jestem biedna, borem lasem przybiegłam tu sama z lekarstwami, przysyła mnie mama, chcą ten zły Tusk, te wilcze oczy, próbuje nas wykończyć, a przecież my, demokratyczna opozycja, przecież to brzmi jak parodia jakaś, to brzmi jak jakaś farsa, znaczy ja czuję się jako obywatel robiony w konia, ale nie o tym rozmawiamy, jak ja się czuję, tylko patrzymy na strategię. Próbuję się zastraszyć teraz Państwową Komisję Wyborczą. Widziałem wczoraj jakąś konferencję, czy przedwczoraj nawet pod Komisją Wyborczą, że tam jakieś jest, że jak oni coś tam zrobią, to my ich podamy do sądu, bo do 15 mieli czas. Kiedyś PiS nie liczył się z żadną procedurą i przyzwyczaił ludzi, że po prostu nie ma żadnych procedur. Najważniejsze jest wola partii. I nagle się okazało, kiedy się zderzamy z procedurą, to jest ważne też dla wizerunku Polski, na świecie i w Europie, że no jeżeli ja się spóźniam z odsetkami, to znaczy z ratą, to bank mi nalicza odsetki. No ja nie rozumiem, co tu jest nienormalnego po prostu. To, że ktoś jest politykiem, to nie znaczy, że jest kimś lepszym. To są nasi wybrańcy, nasza emanacja. Oni nie przyszli do nas, znaczy nie zostali wybrani po to, żeby nad nami panować, tylko żeby w naszym imieniu rządzić. I to taka narracja pod tytułem, że nękana jest opozycja, jest naprawdę kuriozalna. No nie spłacasz kredytu, no to no są procedury. Ja rozumiem, że tak to wygląda.
A jeżeli chodzi o te najbliższe tygodnie po wakacjach, czego możemy się spodziewać? Czego rząd Donalda Tuska może się spodziewać? Z jakimi problemami będzie musiał się zetrzeć po tym letnim etapie?
No to się nawarstwia dużo problemów, dlatego że po pierwsze ludzie wrócą z urlopów, ci co pojechali oczywiście i dzieci pójdą do szkoły i młodzież na studia. No i pojawiają się rzeczy typu podwyżki energii, prądu, znaczy energii, gazu, nie wiem, tam czegoś jeszcze, co pociąga za sobą różne rzeczy. Zbliża się, czy to się komuś podoba w rządzie, czy nie, 15 października, czyli 15 października, czyli rocznica wyborów, które pozwoliły przejąć im władzę. W związku z tym wisi jak miecz Damoklesa te 100 konkretów, nawet jeżeli ktoś na co dzień tym się tam jakoś nie posługuje, no to jednak to jest coś, że trzeba będzie pokazać jakiś efekt. I ja rozumiem, że jakieś drobne rzeczy się dzieją, czy mniej drobne oczywiście, ale tu nie ma jakiegoś spektakularnego przedsięwzięcia pod tytułem chociażby to, na co liczy bardzo dużo wyborców, głównie Koalicji Obywatelskiej, ale w ogóle koalicji 15 października, no rozliczenia. Tak? Ci, co nakradli, ci, co sprzeniewierzyli się, ci, co nadużyli władzy. No jakoś to nie idzie tak, jakby się ludziom wydawało. Ja pomijam, czy to jest słuszne, czy niesłuszne. No, takie mamy prawo mieć wrażenie. W związku z tym no, będzie też będzie wielkie otwarcie wyścigu do Pałacu Prezydenckiego, o czym mówiliśmy. W związku z tym też będą tarcia. Tam jest jedna taka dosyć zabawna informacja się pojawiła kilka dni temu. Znaczy ona sama w sobie może nie jest zabawna, ale to, że w ogóle w tym momencie powstała, jest zabawna, że już od września liderzy zaczną się spotykać ze sobą. Naprawdę uśmiałem się bardzo. No i być może pan premier Donald Franciszek Tusk przekona się, że jakiś rzecznik, rzeczniczka czy rzecznicy by się gdzieś tam przydali jako te zderzaki medialne czy informacyjne, ponieważ zaczyna być za duży chaos informacyjny i naprawdę w tym polskim bigosie zaczyna być to niestrawne. To znaczy ludzie szukają informacji gdziekolwiek indziej, no bo wystąpienia Donalda Tuska czy tweety nie załatwiają sprawy już w tej chwili. Znaczy na jakiś czas tak oczywiście, ale Mniej może interesuje ludzi wymiana śmiesznych X-ów z byłym premierem, doradcą pana Donalda Franciszka Tuska, niż to, co jest sprawcze. No i teraz Donald Tusk będzie się musiał wykazać sprawczością. Na razie tutaj harcują też no i PSL, i no, Trzecia Droga może trochę mniej, a Lewica też trochę przysiadła, ale też na pewno pojawią się te chociażby ustawy związane z aborcją, czy z, żeby nie karać, tak, depenalizacja, związki partnerskie. No, dla każdego coś jest. No i trzeba będzie to zebrać w jakąś całość i pokazać, że po roku to nie jest tak jak w szlacheckiej Polsce pospolite ruszenie, tylko jakieś karne wojsko, które ma no, jakieś wyniki. Oczywiście są strzały takie wizerunkowe, które są powiedzmy, no, znaczy nie powiedzmy, na plus, czyli szybka dymisja wiceministra, który udał się był samochodem służbowym z Stowarzyszeniem Karty Służbowej na wakacje. No i to o to chodzi. Znaczy nie o to chodzi, żeby tak robić, tylko żeby reagować na takie rzeczy. Na tym się można wybić. W związku z tym szczególnie wyborcy tej koalicji czekają na to, że no, jednak ktoś stanie przed tym sądem, albo że będzie zdjęty immunitet, etc., etc., etc. Także jesień szykuje się gorąca, a później temperatura będzie stopniowo rosnąć, czyli takiego Hitchcocka polskiego można się spodziewać.
A ostatnia kwestia, drożyzna. Donald Tusk powiedział, że jeżeli rządy PiS przeminą, to przeminie też drożyzna, no ale jak pan sam wspomniał o tych podwyżkach, no to możemy się spodziewać, że ta drożyzna jednak jeszcze uderzy w Polaków. Pytanie, czy drożyzna nie zaszkodzi Donaldowi Tuskowi? Też jesteśmy w przededniu przygotowania nowego budżetu.
Wszystko zależy od tego, jak minister Domański poradzi sobie z opisaniem tej rzeczywistości, czyli z rozdysponowaniem, bo pamiętajmy, że Donald Tusk i jego rząd ma jokera w talii, to znaczy kolejna transza KPO. To są naprawdę duże pieniądze, tam jest 30 miliardów chyba następna transza, o ile pamiętam. I tym można zagrać, to znaczy można, tam jest tak, że jest wyższy wzrost gospodarczy niż planowano i to jest pozytywne. Wyższy wzrost VAT-u też czytałem. W związku z tym potrzebny jest ten wsad taki, żeby to jakoś zrekompensować. PiS się to nie liczył z ekonomią, ja to rozumiem, tak to wyglądało, że no po prostu Odkładali na później. No ale nikt nie będzie pytał już po roku, mimo że to jest niesprawiedliwe prawdopodobnie, tamci 8 lat, a my 8 miesięcy, no ale trudno. Ludzie patrzą przez portfel i tutaj, jeżeli Andrzej Domański to dobrze jakoś poukłada i wymyśli i będzie jakaś, no musi być jakaś pastylka przeciwbólowa, ale nie na zasadzie placebo, tylko jednak no, spełnialność. No wiadomo, że nie będzie 60 tysięcy tego tam kwoty wolnej, ale przedsiębiorcy, którzy, jak popatrzymy na koalicję obywatelską i koalicję w ogóle rządową, to tam jest bardzo dużo wyborców przedsiębiorców, <clears throat> chociażby o tej składce zdrowotnej, prawda? Czyli musi być coś, co ludzie dostaną namacalnie, no bo jak pójdą do sklepu i to jest jakiś wzrost cen, no to będą natychmiast przekładać to na nieudolność rządzenia. W związku z tym ja nie jestem ekonomistą, ale tak to rozumiem, że to KPO po to uruchomiono i mamy tam do przodu już, że no, można to wykorzystać. Czyli z jednej strony musi być ten chleb, musi być ten chleb, co nie zmienia faktu, że my jesteśmy w fazie takiego rozgrzania politycznego, nie tylko w Polsce, bo na świecie też. Widzimy to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Ja śledzę co noc kolejne dni konwencji demokratycznej, Partii Demokratycznej i widać, jaki tam jest też ładunek, a widziałem już kilka na przestrzeni wielu lat. To jest tutaj. W związku z tym musi być też coś będzie z rodzajem igrzyska, ale nie igrzyska 2040 czy 44, tylko na przykład no właśnie zdjęcie immunitetu, jakiś list gończy za kimś, ale nie na zasadzie, że tak jak Ziobro to robił, tylko że ludzie mówią, no nareszcie ci, co właśnie nakradli, tak umownie rzecz mówiąc, przynajmniej staną przed sądem, tak? Żeby także to musi iść jakoś w parze. No i Donald Tusk się musi chyba zastanowić, darmowa pomoc polityczna, <laughs> czy jednak mimo wszystko nie trzeba powymieniać i poprzestawiać trochę ministrów czy wiceministrów, bo nie wszyscy chyba się odnaleźli, będąc w opozycji tyle lat, nagle będąc u steru rządu, nawet zakładając, bo pewnie nikt nie zakładał, że zastaną takie pustki pola minowe, no bo nikt się nie spodziewał, że poprzedni rząd może napaść własny kraj od środka. Nie?
Czeka nas wiele ciekawych rzeczy w tym roku nowym politycznym, nowym sezonie. To był ostatni wakacyjny program Rzecz o Polityce. Spotykamy się we wrześniu i wtedy dopiero się zacznie. Doktor Mirosław Oczkoś, specjalista do spraw marketingu politycznego, był Państwa moim gościem. Dziękuję i ostatnich dni wakacji życzę udanych i słonecznych.
Dziękuję i wzajemnie, panie redaktorze, i wszystkim tym, którzy jeszcze są na urlopach i wakacjach. Łapcie słońce, jeżeli gdzieś jest, nie dajcie się zamoczyć, no bo będzie gorąco.
Dziękuję i dołączam się do życzeń wszystkiego dobrego.
Dziękuję.